To mieszkanko, skończył się sezon, idzie całkowicie do sprzedaży. Trzy sypialnie, kuchnia, łazienka, 80 metrów kwadratowych. Jest nowa kuchenka, nowy boiler. Kuchnia raczej do wymiany. Mieszkanie jest w centrum Gandii, Juan de Juanes. Bardzo dobrze się wynajmowało w lato. Jest to z tych mieszkań ekonomicznych. Czwarte piętro z windą. Bardzo zadbana, czysta klatka. Balkon, nowa klimatyzacja. Okna jeszcze są starego typu, ale spokojnie można tutaj mieszkać. Na balkoniku można sobie usiąść. Nie ma na dole tego hałasu, bo to jest ten przechodni taki chodniczek. Ulice są tam po bokach. I to mieszkanie oferujemy za 44 tysiące euro, co przy dzisiejszych cenach i takim stanie to jest dobra cena, jak na centrum Gandii. Z meblami, z wszystkim tak jak jest. Internet. Trzecia sypialnia, czyli mamy na 6 osób. Ta sypialnia jest najmniejsza. I łazienka z kabiną prysznicową. Z bidecikiem. Umywaleczka. I to wszystko za 44 tysiące euro. Czekam na zapytania. pedro68@tlen.pl lub dzwońcie +34 634 802 410. Pozdrawiam.